Bohaterką sierpnia jest pani Małgosia. To promienna mama i babcia. Uczestniczka lubi długie spacery, podziwia wtedy piękną naturę. Zobaczcie siódmą metamorfozę.
Nazywam się Małgorzata Karpińska. Jestem mamą czwórki dzieci, mam dwie wnuczki i trzecie w drodze u starszej córki. Mam partnera, z którym się bardzo dobrze dogaduję, który mnie po prostu wspierał w tym, co po prostu postanowiłam. Pracuję w, w spółdzielni socjalnej. Ja lubię słuchać muzyki, lubię filmy oglądać, lubię spacery.
Co skłoniło panią do udziału w tym projekcie?
Co mnie skłoniło? Skłoniło mnie to, żeby po prostu poprawić sobie nastrój, poprawić swój, swój styl. Chciałam po prostu lepiej się poczuć.
Co da pani ta metamorfoza?
Co mi da metamorfoza? To mi da, że po prostu zacznę inaczej funkcjonować, zacznę być pewniejsza siebie.
Kolejna uczestniczka, Małgorzata, bardzo skromna, miła osoba, pokazuje, że z depresją można wygrać, że depresję można zaleczyć i być szczęśliwym. Małgorzata po śmierci męża popadła właśnie w, w depresję, w bardzo teraz taką popularną chorobę. Dzięki przyjaciołom, nastawieniu swojemu, dzięki nowemu partnerowi, nowej miłości, gdzieś tutaj tą walkę wygrała i za to też chcemy jej podziękować. I ten projekt, tak jak ona powiedziała, że jest dla niej takim momentem, gdzie ona bardziej może uwierzyć w siebie, zobaczyć siebie w trochę innych wydaniach. I mam nadzieję, że innym kobietkom też ten projekt będzie ku temu służył. Dlatego zachęcamy dziewczyny, zgłaszajcie się. Jeszcze mamy, jeszcze mamy, że tak powiem, trzy miejsca wśród naszych bohaterek, także zgłaszajcie się, piszcie maile, tylko nie zapominajcie o tym, żeby był tam też numer telefonu. Możecie też przynosić na kartkach. Także dziękuję bardzo dzisiejszej bohaterce, dziękuję tutaj Oliwii i panu z mojej Ostrołęki. No i dziewczyny, przychodźcie, zgłaszajcie się. Mam nadzieję, że druga edycja naszego projektu wystartuje w, w kolejnym roku.
Jak się pani czuje w nowym wydaniu?
Powiem w ten sposób, jestem zadowolona z tego, co po prostu widzę teraz. Jestem zadowolona z ubioru, z y, makijażów, z y, ubiorów.
Czy metamorfoza sprostała pani oczekiwaniom?
Tak, po prostu teraz, teraz tak jak pani mówi, że zmienię swój wygląd, wygląd to już mam zmieniony, tylko po prostu styl ubierania.
Czy może pani powiedzieć o sobie to nowa ja?
Tak, mogę powiedzieć, to nowa ja.
Z pełnym uśmiechem na ustach proszę zachęcić inne uczestniczki do udziału w projekcie.
Tak. Chciałabym za- zachęcić inne uczestniczki do Nowa Ja.
Chciałam po prostu powiedzieć, że naprawdę każdy będzie z tego zadowolony.
Dobrze.
Chciałam jeszcze po prostu podziękować wszystkim współpracownikom, a w szczególności, w szczególności pani Justynce za to, że po prostu zachęciła mnie i za to, że uwierzyła we mnie.
Za nami już siedem metamorfoz. Poznaliśmy wspaniałe kobiety, które zawalczyły o lepsze życie. Dzięki projektowi pragniemy pokazać, że każda kobieta, niezależnie od wieku czy sytuacji, może zacząć swoje życie od początku. Wyślij swoje zgłoszenie i bądź inspiracją dla innych.